Biernych zawodowo pięćdziesiąt plus, czy nawet mniej, to są osoby, które się opiekują po prostu kimś w rodzinie. Ale czy są właśnie, ile osób u nas pracuje w tym sektorze opieki?
Ja się nigdy nie spotkałem z takimi informacjami, one pewnie gdzieś tam są dostępne, natomiast no to, to, to są pewnie informacje z roczników statystycznych. Natomiast powiem zupełnie szczerze, że pod względem opiekunów, których my delegujemy do Niemiec czy do innych krajów Unii Europejskiej, nigdy z tą informacją się nie spotkaliśmy. Nie wiem, być może tutaj pan doktor będzie w stanie mnie zasupportować.
Niestety nie podam konkretnej liczby, ale znaczy te dane są dostępne, tylko że z jednym zastrzeżeniem. One oczywiście dotyczą opieki instytucjonalnej, czyli tej stacjonarnej, środowiskowej.
Mm.
I tutaj myślę, że prawdopodobnie w roczniku statystycznym wręcz można je, je znaleźć.
Chyba nie, bo to jest za wąska grupa. A te grupy są bardzo szerokie, te, te, te zawodowe.
No więc, więc prawdopodobnie Ministerstwo Zdrowia albo osobą dobrą do kontaktu jest pewnie profesor Błędowski, który zajmuje się tym od wielu lat, tym sektorem.
No tak, możemy. Mhm.
Z tym, że mówię, prawdopodobnie dlatego ta informacja się nie pojawia, że gro tych usług jest świadczonych po prostu przez rodziny, więc ona jest mniej adekwatna.
Mm. Tak. Ale szara strefa.
Tak.